Tutaj wokół przyroda. Naprawdę piękny widok. Nadal wygląda to tak wszystko pięknie, jak ostatnio. Stare kajaki. Szkoda, że są takie rozszabrowane. Jak widać, niestety jedna ściana została. Siema, ja jestem Jacob i zapraszam was do następnego odcinka na tym kanale. Tym razem zwiedzimy koszary huzarskie w Raciborzu, które znajdują się za mną. Więcej historii wam opowiem potem. Co prawda tutaj remontują teraz bu- główny budynek koszar, ale myślę, że to nie stoi na przeszkodzie, żeby pokazać wam te piękne miejsce. Także zapraszam. Była kolej, a teraz pora na coś zbrojeniowego. Także lecimy. Dobra, miejsce, przy którym się teraz znajdujemy, to ujeżdżalnia, która leży dosłownie obok budynku koszar. Do koszar oczywiście nie wejdziemy, ponieważ tutaj jest remoncik, ale ujeżdżalnia była częścią tego kompleksu. I tu są ostatnie chwile, kiedy jeszcze można tu wejść. Niedawno wejście było zabunkrowane, że tak powiem. A teraz o dziwo idzie wejść. Ale przechodząc do historii, cofnijmy się na chwilę do tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku, kiedy zaczęli budować te koszary. Wtedy zaczęli i tak, budowa trwała dziesięć lat. No, niespełna dziesięć lat, ponieważ w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku wybudowali ten kompleks. A my wybieramy się do budynku ujeżdżalni, ponieważ do budynku typowo koszar nie wejdziemy. Ale też wam go pokażę. Na razie na spokojnie. Strefa niebezpieczna. O, tutaj widać pełno drewna. Pewnie z tych koszar wszystkie belki. Tu musimy akurat wyciągnąć lampę, bo tu jest ciemno strasznie.
Ostatnio jak byłem w tym miejscu, to nie było to tak wszystko rozdupczone, że tak powiem. No kurde, trochę śmieci tutaj się narobiło. Piękno. Piękno gór. dwa tysiące pierwszy rocznik. I co tutaj jest? Nadal wygląda to tak wszystko pięknie, jak ostatnio. Stare kajaki. Szkoda, że są takie rozszabrowane. Tu jeszcze jakieś taśmy. Te kajaki to relikt przeszłości, jakich mało. Się przejdziemy tutaj po prostu. Tutaj nie wiem, co to miało znaczyć, jakiś wielki badyl. A co my mamy tutaj? Na pewno jakaś wielka pajęczyna. O, tu ktoś sobie domek przyrządził. O kurde. O, ale miałem schizę fest. Bo tu jakaś ręka. O, ale schiza. Tu ktoś sobie domek przyrządził, więc nie przeszkadzamy. Jak widać puszki. I ktoś sobie tu pomieszkuje. Tutaj pełno fajek na ścianie. O, ale teraz przeszedł mi dreszcz. Ja myślałem, że to jakieś albo zwłoki. Albo nie wiem co. Ta kołdra to mnie zlęknęła. Naprawdę krypnie się tu zrobiło. Same pomieszczenia nie są za duże. O, słychać maszyny jeszcze z budowy. Ale naprawdę teraz krypnie się zrobiło fest. Dobra widzowie, zapomniałem wam powiedzieć, kto w ogóle tutaj bronił Raciborza. A więc tak, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku był tu szósty pułk huzar, zwany jako Zieloni Huzarzy, coś takiegoś. No i oni bronili oczywiście Raciborza. Ich, że tak powiem, przywódcą był Kazimierz Raszewski. Niestety nie wiem, kto to jest, ale pokażę wam jakieś różne informacje na pewno w tym filmie o nim. Jeszcze zobaczymy. Kurde. Tutaj już zarwany dach. Wcześniej tej dziury nie widziałem. Wcześniej tego wszystkiego tu nie było chyba nawet.
Szósty pułk huzarów tutaj bronił. No historia nie ma za dużo w tym temacie. Parę ciekawostek, ale resztę wam opowiem w następnym miejscu, czyli gdzieś tam. O ile jest jeszcze tam wejście. O, tutaj maszyny chodzą. Budowa trwa, a ja tu chodzę. Tam chyba już ryzykownie wchodzić. O, oczywiście. <laughs> Piękne miejsce, ale zaraz trzeba wypierniczeć. Ty, teren prywatny w ogóle. Co jest? A tu jakiś bezdomny śpi. Bez sensu. Ty, a jak pójdziemy tu dalej, co tu dalej jest? W sumie to nic tu nie ma. To drugie przejście tu było, no ale się zmyło. I niestety dalej przejścia nie ma, bo został zadeskowany. Dobra widzowie, tutaj dalej mamy to wejście, ale tu jest pełno desek. I tak wchodzić tu to lipa trochę. Zabunkrowali nam wejście drugie. A chciałbym chętnie wam pokazać różne rzeczy. Ale niestety nie wejdziemy do tego miejsca chyba, tak mi się wydaje. Tu w ogóle jakaś dróżka wydeptana, jakby ktoś tędy cały czas chodził. Tam budynek koszar. Dobra, idziemy. No tu mamy drugi budynek. Trochę dziwne to wejście, ostatnio to takie nie było. I to było zamurowane, ktoś to rozdupcył. No kurde. No tu to już wygląda creepnie strasznie. Powyburzane wszystko. Ale jak widać, ktoś trochę to poukładał, bo tu było. Bo tu była cegła na cegle. Robi to wrażenie i być może jestem tu ostatni raz w swoim życiu, ponieważ później remont trwa i później pewnie z tego też, też coś zrobią, albo być może to po prostu zrównają z ziemią.
O, co to jest? Dziwne miejsce. Tu pewnie woda się zbierała przez lata, ale jak widać na razie wody nie ma. Wyschnęła. Tam było też jedno tajemnicze miejsce po lewej stronie, pamiętam, jak tu byłem kiedyś. Bo byłem na tym obiekcie wraz z Dawidem, ale też sam. Zapraszam serdecznie na te dwa odcinki. Link będzie przypięty. No, jest tu wysprzątane bardziej tak przejrzyściej. I tam u góry też w jednym miejscu kajak zwisał. Nie wiem, czy nadal zwisa. O, tutaj jeszcze jakieś papiery zostały. Jak widać. Tu to samo. No jest tu jakoś tak inaczej niż jak tu byłem ostatnio. Nie mam pojęcia, do czego służyły te pomieszczenia. Ale jest tu naprawdę ciekawie. Co my tu mamy dalej? Dobra, bo ja taki spięty trochę tu chodzę tak naprawdę. Nie wiem, czego się spodziewać i tak mówię do was, ale pewien dreszczyk emocji jest. Kurde, tutaj ta budowa. Sorry, że byłem tak cicho. Tu pokażę wam ostatnie pomieszczenie w tym miejscu. Jak widać, ktoś tu serio uporządkował to. To nie było aż takie uporządkowane. To było dosłownie wszędzie cegły, tak mi się wydaje. I tu te dwa kajaki kolejne. Na samej górze zwisające prawie, że jakby to hukło, to by była tragedia. A więc jeżeli jesteśmy na końcu, to muszę wam powiedzieć, kiedy był również koniec tych koszarów. A mianowicie w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku w wyniku traktatu wersalskiego niestety to miejsce zostało, to miejsce, huzarzy zostali rozwiązani, no i już nie bronili, nie bronili tego miasta. Czyli finalnie przygoda się kończy w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym. Jednak co było dalej, nie douczyłem się. Przyznam się szczerze. Chyba że jeszcze coś znajdę, to wam powiem. Z tego, co się doinformowałem, historia kończy się tak naprawdę na tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, gdzie wspominali Kazimierza Raszewskiego.
No i chyba to by było tyle. Budynek popada w ruinę. W dwa tysiące dwunastym około były plany, że tu niby ma być jakaś restauracja czy coś w tym stylu. Jednak jak widać, mamy dwa tysiące dwudziesty piąty, nic się nie zmieniło. Ale teraz jest kolejna inwestycja. Nie pamiętam, co tu miało powstać, ale właśnie remontują, słychać właśnie maszyny. Więc dlatego jestem tu zapewne ostatni raz przed skończeniem remontu. Jak się uda, to chętnie z Dawidem wybierzemy się tu na ostatnią sesję paranormalną, być może w tym miejscu. Jeśli chcecie, żebyśmy tam, żebyśmy tu zrobili sesję paranormalną, to napiszcie w komentarzu. Trzeba się ewakuować. Ujęcia jeszcze jakieś porobię wam. I chyba to by było na tyle. Dobra, my wychodzimy. A ja pokażę wam jeszcze jedną ciekawostkę, ponieważ tutaj obok znajduje się jeszcze pozostałość strzelnicy, która była <clears throat> częścią tego kompleksu. Mam nadzieję, że natrafię na tą część, która się odstała. Nie wiem do końca, jak tam trafić, ale wam ją pokażę i zobaczymy, będzie przygoda. O, jak widać, tam ktoś kosi trawę nawet. A my idziemy w stronę tej strzelnicy. Zobaczymy, co ciekawego się tam odstało jeszcze. Nie mam pojęcia, czy dobrze idę. Tu jakaś ścieżka. Tu też jest ścieżka wydeptana. I być może ta ścieżka prowadzi nas do tej strzelnicy. Piękne widoki. Wśród drzew. Spokój. Cisza. Harmonia, <laughs> można by rzec. Naprawdę nie jestem pewien, czy dobrze idę. Ale tutaj jakieś pozostałości na pewno zostały. O, tutaj jak widać rosną sobie jabłuszka. Nie spodziewałem się tego. A my przechadzamy się i może natrafimy na jakieś zabudowania z tej strzelnicy.
Trawa mokra, buty mokre, bo dzisiaj mam ubrane zwykłe. Ale to nie stoi na przeszkodzie. Prawdopodobnie w ogóle źle idę. Najwyżej się zawrócimy. O! Mamy stare zabudowanie z tej strzelnicy. Bardzo ciekawe odkrycie. Tak naprawdę jestem tu pierwszy raz, ponieważ zwykle jedynie jak wałem się jechało, było widać ten budynek. Zawsze myślałem, że to pozostałość muru raciborskiego, jednak to pozostałość strzelnicy z koszar. Pełno pokrzyw. Chyba nie chcą, żebym tu przyszedł. Jak widać, niestety jedna ściana została. Jednak jest to bardzo ciekawe odkrycie. Uuu. A co to jest? Nie mam pojęcia, co to może być. Ale stare, być może neogotyckie zabudowania są. Pierwszy raz jestem tak blisko tego miejsca. O! A to nie wiem, do czego mogło służyć. Nie mam pojęcia. Tam oczywiście jakieś śmieci. Ale tak poza tym fajnie, że tu trafiłem, żeby wam to pokazać. Kurde. Pierwszy raz tak blisko, nigdy nie było okazji. Szkoda, że tak mało zostało. Tutaj też coś jest. Nie wiem, czy to należało do strzelnicy, czy to nie jest po prostu postawione w późniejszym okresie. Też taki murek. Trochę jak bunkr. Troszeczkę jak bunkry. Tutaj wokół przyroda. Naprawdę piękny widok. Podszedłbym gdzieś tam bliżej, no ale w sumie tam ani wejść nie idzie, ani nic. Jedynie mogę dla was ujęcia porobić. No i co? Naprawdę cieszę się, że tu trafiłem. I co? To chyba by było na tyle. Także za mną znajduje się stare zabudowanie ze strzelnicy. Koszary też są pięknym miejscem. A ja co? Będę się z wami żegnał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę na tym kanale. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, jak spodobał wam się ten odcinek. Dajcie oczywiście subskrypcję. No i oby więcej takich fajnych historycznych materiałów.
Na pewno będzie jeszcze więcej odcinków z tej serii. To nie jest ostatni trzeci, na pewno będzie tego więcej. Dajcie znać, jak wam się to spodobało. I tyle. Ja nie przedłużam i widzimy się w następnym odcinku. Także siema.